Siemanko, z tej strony Vortex. W tym filmie pokażę wam tier listę killerów z Dead by Daylight, ale nie pod kątem tego, jak są silni i mocni, tylko jak bardzo opłaca się ich odblokować albo prestiżować ze względu na ich perki. Idziemy po kolei przez wszystkich killerów, dokładnie w tej samej kolejności, jak są w grze, i przy każdym wyjaśnię, dlaczego jego perki są dobre, średnie albo kompletnie nieopłacalne. Jeśli jesteś nowym killerem albo po prostu nie chcesz marnować shardsów, czasu i blood pointsów, to ten film pozwoli ci wybrać właściwą kolejność progresji. Dobra, nie przedłużamy, zaczynamy po kolei od Trappera. Agitation jest ok, bo przyspiesza noszenie i daje nam większy zasięg, jeśli chodzi o hooki. Brutal Strength skraca niszczenie palet i genów, ale sam w sobie nie wygrywa chase'ów. A Unnerving Presence jest słaby, bo dobre surwy nie mylą się w robieniu skill checków, więc raczej działa tylko na początkujące surwy, dlatego Trapper trafia na tier C. Wraith. No, z Wraithem jest tak, że Predator po zmianach jest ok, ale scratch marki i tak teraz można zmienić na dowolny kolor, więc można powiedzieć, nie jest to jakieś super ważne. Natomiast Bloodhound i Shadowborn no nic realnie nie zmieniają. Nie dają nam żadnych możliwości dodatkowych, więc bym stwierdził, że to strata czasu, jeżeli chodzi o ekspienie tego killera na sam początek. No i przechodzimy do pierwszej ważnej postaci, jaką jest Hillbilly. Lightborn jest O P. Zwłaszcza na nowych killerach, ponieważ nie muszą się martwić, że ktoś latarką ich oślepi. Muszą uważać wtedy tylko na palety. Enduring, no to skraca stun z palety, co pozwala też grać bardziej agresywnie, no i dobry jest do wszelkich buildów opartych o niszczenie palet. No i Tinkerer daje dobre info i undetectable, zwłaszcza dla killerów, którzy tej umiejętności basicowo nie mają. Dlatego Billy'ego dajemy od razu na wysokie A. Bardzo przydatna postać. Nurska. Sama sobie postać jest bardzo mocna. Jej perki też niczego sobie. Nurse Calling pokazuje aury przy leczeniu, daje nam od razu info, gdzie są surwy dzięki temu. Thanatofobia spowalnia grę, w szczególności przydatne na takich killerach jak Legion, Plaga, Kaneki, ponieważ szybko mogą ranić surwy, a Stridor no to wzmacnia dźwięki, więc głównie przyda się na takim killerze jak Spirytka. Solidna postać, dajemy do S, warto wyprestiżować chociaż na pierwszy tier. Myers. Myers niestety trafia do D. Ale czemu ktoś by mógł pomyśleć? Ponieważ po prostu jego perki zaraz będą darmowe. Myers opuszcza Dead by Daylight, więc jeżeli nie chcesz nim grać, no to po prostu poczekaj, aż jego perki będą darmowe. Natomiast jeżeli ci zależy na samej postaci, no to warto odblokować, póki jeszcze jest taka możliwość. Kolejna. Hag. No jest to królowa heksów. Daje Ruina pasywny regres, Devour może nam tak naprawdę ugrać gierkę, a Third Seal może zepsuć info surwom, ponieważ mają blinda nałożonego. No ale pamiętajmy, heksy są ryzykowne, ich potencjał jest ogromny, póki stoją.
Dlatego Hag idzie na S. Warto ją posiadać. Doktorek. Overcharge działa dobrze, głównie w połączeniu z innymi perkami do kopania genów. Sam z siebie raczej jest słaby. Monitoring and Abuse jest średni, ponieważ tylko zmniejsza terror, a tak naprawdę mamy lepsze Undetectable perki, które robią to samo, a o wiele lepiej. A Overwhelming Presence praktycznie nic nie zmienia, zwłaszcza gdy nie mamy innych perków, które by współpracowały z tym perkiem, dlatego doktorek obok Trappera idzie na C. Moja Huntreska, mój main. Sama w sobie postać super, natomiast jeżeli chodzi o perki, no to Hex Lullaby działa tak naprawdę tylko na surwy, które często mylą skill checki i w buildach opartych na skill checkach, więc na dobre surwy dużo wam value nie da, a pozostałe dwa perki totalnie możecie zapomnieć o ich istnieniu, ponieważ wymagają tak naprawdę, żeby ktoś wszedł do piwni, a musicie być daleko od tej piwni, więc niestety Huntreska trafia razem z Trapperem na ten sam tier. Buba. Dość dobra postać ze względu na to, że ma Barbecue and Chili. Daje dobre, solidne info, niczego sobie. Natomiast Franklin po reworku totalnie nic nie zmienia, przedmiot się nawet nie niszczą na ziemi i tak naprawdę wymaga konkretnych perków, żeby w ogóle jakiekolwiek value było z tego perka. A Knockout tak naprawdę wymaga specyficznych sytuacji i ogarnięte surwy raczej zostają na loopie, nie odbiegają od razu od niej, dlatego ze względu na ten jeden perk damy Bubę również na C. Freddy ma bardzo mocne perki dotyczące endgame'u. Blood Warden może wygrać nam cały mecz tak naprawdę. Fire Up ładnie się skaluje z czasem, a Remember Me tak naprawdę przedłuża otwieranie bram, co też się bardzo dobrze łączy z wszelkimi buildami opartymi na endgame. Dlatego Freddy leci na A. Świnka ze względu na to, że jest płatna, nie da się jej odblokować za shardsy. Make Your Choice wymaga od tego, żebyśmy odeszli na trzydzieści dwa metry, a surwy łatwo się domyślą, że go mamy po pierwszym użyciu i ma value tylko dla mobilnych killerów tak naprawdę, lub ewentualnie Hag. Hangman's Trick to najsłabszy scourge hook, jaki istnieje, a Surveillance daje słabe info, chyba że gramy ruinę, jeśli ona w ogóle nadal w meczu występuje, nie została jeszcze zniszczona. Dlatego świnka niestety na najniższy tier obok Myersa. Teraz idziemy do Clowna. To po pierwsze, Pop to jeden z najlepszych perków do regresu, jaki jest w grze. Bamboozle niszczy loopy, blokując okna. Coulrophobia zabija healowanie, zwłaszcza gdy mamy killera, który ma duży terror i obejmuje dużą część mapy. Dlatego Clown od razu leci na S. Spirytka. Spirit Fury, no to równa się niszczenie palet, na przykład gdy połączymy z perkiem od Billy'ego. Haunted Groundy same w sobie dają nam exposa, gdy surwy zniszczą totemy i mogą tak naprawdę ugrać nam grę, jeżeli szybko możemy powalić wiele surwów. A Rancor, no to raczej słaby perk, zwłaszcza gdy surwy się komunikują, no to od razu mogą sobie dać info, że taki perk jest w grze i on daje value tylko na sam koniec meczu. Ale sama w sobie, jeśli chodzi o perki, myślę, że solidnie można ją wrzucić do A. Legion, no to Discordance, podświetlający nam geny. Ten perk nie ma tak naprawdę żadnej kontry, jeżeli chodzi o perki surwów, ponieważ nie pokazuje on aury surwów, tylko samego generatora. Jeżeli surwy się domyślają, jedynie mogą się rozdzielić, jeżeli chodzi o generatory. A Iron Maiden Daje bardzo duże value na killerach, którzy muszą przeładowywać w szafce, takich jak Trickster czy Huntress, ewentualnie też na Bubę, bo ludzie lubią wskakiwać do szafek, tak samo na artystkę. Natomiast Mad Grip, no to po prostu daje nam pewne dojście do haka i że raczej nikt nas nie zbody blokuje dzięki temu. Dlatego Legion również idzie na A. Warto go posiadać. Plaga. Corrupt Intervention, no to jest meta perk, który zabezpiecza early game. Mamy pewność, że gen szybko nam nie pęknie, jak tylko wejdziemy do gry. Infectious Fright daje info przy powalaniu, dzięki czemu wiemy, czy ktoś nie chce robić save'a, ewentualnie czy możemy szybko powalić kolejnego surwa, który jest w okolicy. Dark Devotion robi chaos na mapie, ponieważ przekazujemy swój terror i tak naprawdę surwy mogą się pogubić, co się dzieje. Dlatego solidny S za wszystkie jej perki. Polecam ją odblokować dość wcześnie. Ghostface. Płatna postać i ma Thrilling Tremors. Blokuje to geny i daje nam info, które są robione, ponieważ automatycznie te, które nie są zablokowane, no to surwy na nich są. I'm All Earsy pokazuje aury, ale są lepsze od tego perki, ponieważ tak naprawdę ten perk przydaje się głównie piramidzie, który przez ściany uderza, ewentualnie na nursce. Więc raczej Ghostface'a bym wrzucił na B. Może gdyby nie był płatny, to byłby wyżej. Demogorgon. Surge, czysty regres bez konieczności kopania genów. Mindbreaker, no to wyłącza Exhaustion perki i nie uciekną nam od gena błyskawicznie używając sprinta. Cruel Limits jest raczej mało przewidywalny, bo zależny jest od tego, kiedy padną generatory w danym momencie, ale solidne A dla Demogorgona za jego perki. Oni, no to Blood Echo jest naprawdę mocnym perkiem, który wyłącza Exhaustion perki, zwłaszcza gdy możemy szybko powalać surwa za surwem. Zanshin Tactics, no to takie Windowsy, więc raczej bym nie powiedział, że to jest przydatne dla killera, chyba że uczycie się dopiero mapy i chcecie wiedzieć, co gdzie jest. No to wtedy możecie używać jego perku. Natomiast całokształt, jeżeli chodzi o postać, wrzucamy go w A. Deathslinger, no to Gearhead. Bardzo dobry perk pod info. D M S-ik, no to też jest mocny perk, który blokuje jeden z generatorów, które surwy puszczą, więc bardzo przydatna rzecz, warto go posiadać. A Hex Retribution, no to tak naprawdę tylko przy buildach pod heksy może wam się przydać, a więc dlatego za solidny całokształt Deathslinger również trafia na A. Piramidka. Piramida, Trail of Torment. Średni perk, bo surwy widzą gena na żółto i wiedzą od razu, że jest aktywny ten perk. Forced Penance też jest średni ze względu na to, że surwy muszą przyjmować protect hity, a to też nie zawsze jest w meczach, tak powiem, przewidywalne z naszej strony, jeżeli surwy nie współpracują zbytnio. A Deathbound raczej średni, mimo buffów, jakie dostał, też za dużo value nam nie da. No i dodatkowo jest to płatna postać, dlatego D. Blight, no to ma bardzo mocne heksy, Undying i Blood Favor, które mogą nam pomóc w Undying w protekcji innych heksów, a Blood Favor w samych chase'ach. A Dragon's Grip bardzo mocny dla stealth killerów, ewentualnie dla mobilnych, takich jak na przykład Kaneki. No i sam Blight też jest silną postacią, więc dajemy go do S. Warto go odblokować dość szybko. Twinsy.
Mało lubiana postać, natomiast ma Oppression, który jest ok regression perkiem, bo regresuje kilka genów naraz. Coup de Grace jest spoko perkiem do chase'ów, natomiast ogranicza go ilość stacków, jaką możemy mieć, a Hoarder to jest totalnie beznadziejny perk. Zapomnijcie o nim w ogóle, jak tylko odblokujecie tą postać, dlatego Twinsy damy na wysokie B. Trickster. Trickster, no to Crowd Control, mocny perk, bo blokuje wiele okien, ale jest to Hex, więc może szybko zostać zniszczony. No Way Out, mocny endgame, uniemożliwia otwieranie bram, a Starstruck jest ogólnie mocnym perkiem, ale tak naprawdę pod M jeden killerów, czyli dla, na przykład Huntreski czy Nurski, nie robi on obecnie żadnej roboty, ale sam w sobie jest solidnym perkiem, dlatego Trickster również idzie na S. Nemesis. Eruption, dobry perk pod kopanie genów. Histeria raczej średnia, bo aktywuje się tylko po zranieniu zdrowego surwa. Natomiast Lethal, no to jest mega perk pod aury, totalna meta, jeżeli chodzi o aura buildy. Dlatego lecimy na wysokie A z Nemesisem. Cenobite automatycznie D, ze względu na to, że ta postać nie jest obecnie dostępna w D B D. Jego perki są darmowe. Normalnie jakby był dostępny do kupienia w sklepie na Steamie na przykład, no to dałbym go A, ewentualnie niskie S, ponieważ Hex Plaything no to mocny hex, zmusza surwy do szukania heksów lub niesłyszenia killera do końca meczu. Scourge Hook no to slowdown leczenia i jeszcze robienia genów, gdy już ta osoba jest wyleczona, a Deadlock no to jest pasywne spowolnienie progresu, ponieważ blokuje geny, mocne perki, natomiast są one teraz darmowe, dlatego D. Artystka. Artystka to od razu bez cienia wątpliwości S. Scourge Hook, totalna meta, mocny perk pod regres genów. Hex, bardzo mocny w każdym hex buildzie, bo spowalnia i znacznie zarówno leczenie, jak i robienie genów. A Grim, no to slowdown, blokada genów, plus jeszcze info, gdzie jest obsesja przy czterech stackach. Same mocne perki, od razu na samą górę tier listy. Sadako. Scourge Hook jest ok, dobry info perk, zwłaszcza że surwy często się nie spodziewają tego perka. Merciless Storm jest mocny, ale głównie na słabszych surwach, które mają problemy ze skill checkami, a Call of Brine dobry regres i plus dodatkowo info, gdy surwy trafiają good skill checki zamiast greatów. Dlatego Sadako też idzie na A. Dredge. Dredge ma Dissolution. Jest to dość mocny perk do niszczenia palet w chase'ach, natomiast Darkness Revealed jest ok, ale zależny jest od mapy, bo zależy, jak rozstawione są szafki na danej mapy, a Septic Touch no jest do dupy perkiem. Totalnie nie myśl o używaniu tego perka, bo to szkoda słów nawet. Dlatego Dredge idzie na B. Wesker. Superior Anatomy jest dobrym perkiem do chase'a przy buildach na przykład na Speed Vaulta. Awakened Awareness średni info perk, no chyba że gracie Starstrucka, to wtedy to ma duży sens. A Terminus ok, endgame perk, utrudnia ratowanie, bo łatwo, aby wszyscy byli ranni w endgame'ie. Dlatego do B. Knight. Hex Face the Darkness jest dobry pod buildy pod heksy albo ewentualnie na świni lub wszystkich undetectable killerach. Hubris jest mocnym perkiem, ale sytuacyjnym, bo po stunie musisz mieć możliwość powalenia tego surwa z M jeden. A Nowhere to Hide jest bardzo mocnym infoperkiem, gdy kopiemy generatory. Wysokie B. Skull Merchant. Skull Merchant ma Game Afoot.
Ale to jest perk, który tak naprawdę daje nam value tylko przy Obsession buildach, pod speeda. Leverage jest dobrym antyhealem, aby nie leczyli nam się pod hookiem od razu po zdjęciu. A Thwack jest nie najgorszym perkiem pod info, ale wymaga kopania generatorów, palet, więc dodatkowej akcji i też ma swój limit w stackach. Dlatego Skull Merchant również do B. Singularity. Forced Hesitation jest bardzo mocny, gdy surwy się trzymają razem i chcą się ratować. Genetic Limits średni perk, może się przydać przeciwko Exhaustion perkom, ale nie trwa za długo. A Machine Learning jest słaby, bo jest niezależny od nas. Nie mamy pewności, kiedy i czy surwy wykręcą akurat generator, który kopnęliśmy. Dlatego B. Xenomorph. Alien Instinct, średni perk pod informację. Rapid Brutality bardzo dobry chase perk, łączy się z wieloma buildami. A Ultimate Weapon też średnio informacyjny dookoła szafki, ale dodaje dodatkowo blindness, więc może się czasami przydać. Dajmy go do B. Chucky. Hex Two Can Play. Śmieszna kontra na latarki i stuny. Polecam wypróbować, zamiast Lightborna na przykład. Friends Till the End. Ok perk, daje info i exposa, jest dobry w Obsession buildach. No i Batteries Not Included. Ok, ale bardziej pod endgame, gdy geny już są wykręcone. Dlatego Chucky idzie na A. Unknown. Unforeseen, dobry undetectable perk. Zostaje terror na genie, a my sobie chodzimy z undetectem. Unbound, średni chase perk, bo warto go łączyć wtedy z Vault buildami, to wtedy ma to większy sens, a Undone jest totalnie beznadziejny. W teorii brzmi dobrze, ale w praktyce jest tragicznym perkiem. Damy go na niskie A. Vecna, czy też Leash. Dark Arrogance jest średni, bo dostajemy dłuższy stun, więc ma swoje downside. Tylko przy Vault Speed buildach ma sens. Languid Touch wymaga konkretnego buildu, aby mieć pewność, na kim w ogóle ten perk się aktywował. A Weave Attunement wymaga Franklina lub addonów, które powodują opuszczanie itemków, więc raczej słabo. Dajemy go obok Huntreski do C. Dracula. Mocna postać, natomiast jeżeli chodzi o perki, Dominance jest średnim protektem dla heksów, ale nie jest najgorszy. Hex, Wretched Fate, słaby hex, bo działa tylko na jedną osobę, na obsesję. A Human Greed, słaby infoperkiem na podstawie skrzynek, też nie mamy wpływu na to, gdzie te surwy będą, czy będą przy akurat skrzynkach i czy wzięli jakieś dodatkowe skrzynki. Tak, to są tylko trzy na mapie, w tym jedna w piwni, dlatego do C. Houndmaster, All Shaking Thunder jest spoko perkiem, ale wymaga spadku z wysokości do aktywacji, więc to jest drobny minus. No Quarter, spoko anti-heal, ale przede wszystkim na słabe surwy i dodatkowo, które samodzielnie się leczą, a nie są leczone przez kogoś, więc ma duże obostrzenia, jest bardzo sytuacyjny. A Scourge Hook, Jagged Compass, bardzo spoko pod cały Scourge Hook build i pod informację, gdzie jest gen kręcony, więc nie najgorzej, dajmy ją do B. Kaneki. Forever Entwined, surwy mają dzięki temu problem z ratowaniem latarkami, bo szybciej podnosimy. Nothing But Misery jest heksem i to dość słabym, który delikatnie spowalnia surwy po hicie. A None Are Free, mocny endgame perk, zwłaszcza gdy powiesimy wszystkich chociaż raz. Dajmy Kanekiego do A. Animatronic.
Ogólnie słabe perki. Haywire działa dopiero przy osiemdziesięciu procentach bramy, gdzie jest już tak naprawdę za późno na żadne value. Help Wanted, gorszy Save the Best for Last, bo jeszcze nie mamy wpływu, czy się aktywuje i kiedy. A Phantom Fear jest ok, natomiast tylko na chowające się surwy i przede wszystkim jest średni ze względu na długi cooldown. Dlatego animatronik na D. No i Krasue. Hex Overture of Doom jest beznadziejnym perkiem. Szansa, że będziecie mieć z niego value, jest naprawdę znikoma. Ravenous bardzo sytuacyjny perk. Po powieszeniu muszą surwy być blisko siebie i blisko ciebie, żeby mieć value z tego perka. A Wandering Eye jest słabym infoperkiem, gdzie tylko widzimy rannych i to też z cooldownem, dlatego też na D. Tak oto prezentuje się cała tier lista od S po D. Oczywiście kolejność na danym tierze nie ma większego znaczenia. Ważne, żeby iść tierami. Warto sobie odblokować w tej kolejności postaci i je prestiżować. Natomiast jeżeli interesują Was takie same zestawienia dotyczące surwów i ich perków, to tutaj macie link do filmu. Polecam się zapoznać. Jeżeli inaczej byście ustawili postaci, dajcie znać w komentarzu i do następnego. Hejo!